Gdyby import z Chin był procesem łatwym, bezpiecznym, to każdy z nas byłby importerem, nawet ja. I też bym sobie coś sprzedawała, prawda? Czy wykorzystywała do swojej produkcji i tak dalej, i tak dalej. Ale to nie jest łatwy proces i to nie jest tak zwany tani proces, dlatego że kiedy przychodzi do nas firma i mówi, że ona chce tworzyć jakiś projekt w Chinach, nawet swój własny, nie produkcję masową, którą Chińczycy robią, tylko jakieś swoje prototypy i tak dalej. My czasami nawet robiąc tą pełną kalkulację pokazujemy wszystkie kroki po kolei, bo towar sam w sobie w Chinach będzie tani. Oczywiście, że tak. No po to są Chiny, tylko że jeszcze dochodzą całe koszta dodatkowe, na które trzeba się jakby złożyć, tak? Czyli wie pan, koszt transportu, koszt przy pierwszym imporcie opłacanego VAT-u, a nie odroczonego, bo nikt panu nie da odroczonego VAT-u. I te zaplecze finansowe trzeba mieć na samym początku. I ja zawsze rozmawiając z ludźmi, staram się im przedstawić taką wizję rzeczywistą. Ja chciałabym, żeby oni się później miło zaskoczyli, niż żeby się rozczarowali, bo pani mi powiedziała, że nie wiem, ta szklanka kosztuje 50 centów i ja sobie wyliczyłem, że ja jak sprzedam ją na Allegro, to będę miał 400% jakby marży. No nie, proszę pana, te czasy to już się dawno skończyły. I to już nie jest ten life. Więc to, że ona kosztuje tutaj 50 centów, ale pan musi po pierwsze zamówić jej pełen kontener, żeby to się panu skalkulowało w kosztach transportu. Musi pan sobie doliczyć jeszcze cło i musi pan jeszcze sobie doliczyć jakby odpowiednie dodatki, żeby okleić ten towar i to będą koszta dodatkowo, a potem jeszcze musi pan ten kontener przewieźć od siebie do Sanoka. I on też będzie kosztował. Nie wliczam pana, bo sobie pan może sam rozładować ten kontener, jak pan nie ma pracownika, ale mimo wszystko, tak? I to już nie są takie koszta. I ja staram się to przybliżać ludziom i być w tym zupełnie brutalnie szczera.